Dzień dobry. Dzień dobry. Pójdę po dokumenty. Dobrze spałaś? A jak dzieci po pożarze? W porządku. Zapomnij o tym. Przeze mnie było tyle zamieszania. Strażacy. Koki obudziła mnie dzisiaj mówiąc, że nie pójdzie do przedszkola. Leniów. Cieka Ucham? przedstaw nas. Esperanza Muñoz. Miło mi. Wzajemnie. Piękna dziewczyna. Zgodzi się zjeść ze mną kolację? Co z nim? Cześć. Witaj. Czego chcesz? Pogadać Rozmawiałam z dziewczynami Nie mieszkasz już u Teresy? Nie Co? Zaczepiacie? Co jest? Spadajcie stąd Chcesz się bić? Nie masz stąd zniknąć Lepiej już chodźmy Chórz Przestań Spokojnie, wszystko gra. Odczep się, puszczaj. Wybacz, zaraz przyjdę. Ten Meksykaniec mnie podrywał. Nie chciał cię obrazić. Taki ma bycia. Pomóż mi, zabierz monitę. Alfredo, przyjdź do mnie. Felixie, to Alfredo Uribe, moja prawa ręka. Z nim omówisz szczegóły umowy. Dobrze, ale ta dziewczyna usiądzie mi na kolana. Ostrzegałem cię. Za kogo on się uważa? To przez twój wygląd. Wybacz, ale na początku też wydałaś mi się łatwa. Nie masz pojęcia, jak potrafię być trudna. Powinnaś odnosić się do mnie z szacunkiem. Pracuję tu od lat. To widać. Co takiego? Nie jestem dziwką. Właśnie widzę. Słucham? Nie urodziłam się wczoraj. Chcę rozmawiać z Martinem natychmiast. Mówi się natychmiast. Martin jest teraz zajęty interesami. Zawiadom mnie, kiedy skończy. Na pewno nie dzisiaj. Lepiej ze mną nie zadzieraj. Adopcja była legalna, czy nie? I tak z nim mieszkają. Tu chodzi o naszą przyszłość. Jak to? Gdyby coś się stało Martinowi, nawet tak nie myśl, proszę. Ja przynajmniej myślę w przeciwieństwie do ciebie. Głowa nie służy jedynie do noszenia kapeluszy. Wyobraź sobie, że Martin umiera. Oczywiście nie życzę mu tego. Ale kto wtedy dziedziczy? Ty i ja? Nie. Jeśli adopcja była legalna, te dzieciaki dostaną wszystko. Zupełnie obce dzieci. Przecież to my jesteśmy jego rodziną. Uspokój się. Na razie nic złego się nie dzieje. Każesz mi się uspokoić? Tu chodzi o naszą przyszłość. Zacznij myśleć. To Konstanca. Jak się masz? Dobrze. Gdzie jesteś? U Martina. Sporo wczoraj rozmawialiśmy. Muszę kupić dzieciom ubrania. Nawet sobie nie wyobrażasz, jak wyglądają. Dlatego wybieram się na zakupy. Przyłączysz się? Bardzo chętnie. Nareszcie je poznam. Czekam, na razie. Świetnie. Chcę wiedzieć o dzieciach wszystko. Kiedy chodzą spać, na co są uczulone, a przede wszystkim dla kogo pracują. Pracują? Jestem. Proszę włóż to do pralki. Oczywiście. Ale co będą mieli na sobie, kiedy to się będzie prało? Nie martw się. Co za szmaty? Zaraz zabieram dzieci na zakupy. Spójrz na to. Nie mogą nosić takich rzeczy. Biedactwa. Zabierz to. I co? Nic mu nie powiedziałam. Ten Meksykaniec mi przeszkodził. Która godzina? 11 i Kwadrans po jedenastej Kike nie może znowu na mnie czekać Co robisz? Oczyszczam duszę Mieliśmy poczekać na Eduardo Przestań, nie chciałem, żeby nas zobaczyli w aucie z szoferem Boli? Nie Więc po co dotykasz? Nikt nie może wiedzieć o tej bójce Dlaczego? Bo nie znoszę litości Nie do wiary, jaka słodka Masz śliczne włosy, podobne do moich Dam ci dobry szampon. Jak masz na imię? Debora. A jak ja mam na imię? Montansa. Konstanca. Nie śmiej się. Nie widzisz, że ona nie słucha? Jak się macie? Dobrze się bawiliście? Tak. Byliście na basenie? Debora, kuzynka Martina. Laura. Ciekawe, jakie pokrewieństwo nas łączy. Żadne. Racja. Idźcie do swoich pokojów. Wyjmijcie mokre rzeczy. Rosa zaraz poda obiad. Mam dla Was niespodziankę. Wybieramy się na zakupy. Kupimy Wam nowe ubrania. Piękne ubrania. Jose, podejdź, zabiorę mokre rzeczy. Śliczne włosy. Idziemy na zakupy. Co on tu trzyma? Gdzie zdjęcie mamy? Zjesz coś? Nie, dziękuję. Kawa wystarczy. Jestem taka gruba. Nieprawda, świetnie wyglądasz. Wcale nie. Przepraszam, gdzie zdjęcie? Nie wiem o czym mówisz. Siadaj i jest. Mówię o zdjęciu naszej mamy. Jest dla mnie bardzo ważne. Muszę je znaleźć. Pojęcia nie mam o co ci chodzi. Rosa, przynieś mu jedzenie. Zadałem pytanie. Widziałyście zdjęcie naszej mamy? Wiedzieliście o adopcji i nie pisnęliście słówkiem. Załatwcie to na dole. Dzień dobry. Nie dla mnie. Jesteśmy teraz zajęci. Mercedes, pozwól na chwilę. Wszyscy spiskują przeciwko mnie. Pożałuję tego. Proszę o butelkę szampana. Jesteś tu? Co jest? Nie wiem, dlaczego czuję się taki podekscytowany. Odczep się, wynocha. A mówili, że argentynki są brzydkie. Puszczaj. Daj, buziaka. Co? Nie żałuj. Chcesz? Co się stało? Zabiłaś go. Nie lubię być zaczepiana. Co? Odchodzę. Nie rozumiem. Ogłupłeś, odchodzę. Ale co się stało? Dotknął mnie, a ja mu przywaliłam. Dziesięć milionów. To król tekili. Widzę. Dlaczego odchodzisz? Nie pasuję do tego świata. Jakiego świata? Do twoich milionów. Pozdrów dzieci. Zajmij się Meksykańcem. Zadałem pytanie. Kto zabrał zdjęcie naszej mamy z mojego pokoju? Odpowiedz. Nie wiem. Nie krzycz na mnie. Ja nie krzyczę. Nie robię nic złego. Uspokójcie się. Po co tyle zamieszania z powodu głupiego zdjęcia? Słucham. To zdjęcie mamy. Jedyne jakie nam zostało. Teraz rozumiem. Miałam to właśnie włożyć do pralki. Dziękuję. Bardzo dziękuję, Rosa. Zaraz poprawi Wam się nastrój, idziemy na zakupy. Chodźmy. Niczego nie potrzebujemy. Wielkie dzięki.